Hej, dzisiaj wykonamy szybki domowy peeling do ust, po którego użyciu nasze usta będą optycznie większe. Zapraszam. Do wykonania peelingu potrzebujemy mały pojemniczek, w którym będziemy przechowywać nasz produkt. Mój pochodzi z Rossmanna. Pół łyżeczki cukru, pół łyżeczki papryki, pół łyżeczki cynamonu oraz łyżeczkę miodu. Wszystkie składniki po kolei umieszczamy w pojemniczku, a następnie bardzo dokładnie mieszamy. Gotowy produkt wmasowywujemy w ustach okrężnymi ruchami, a następnie pozostawiamy produkt na dwie minuty. Po tym czasie zmywamy produkt ciepłą wodą, a następnie w usta wsmarowywujemy swój ulubiony balsam.